Cześć, tutaj Karol z podróżniczego bloga Kołem Się Toczy. Zapraszam Was nad Bajkał. Długie dni czekaliśmy nad Bajkał. Wręcz nie mogliśmy doczekać się tych srebrzących się w promieniach słońca błękitnej tafli sławnego Bajkału. Droga była dość nudna, długie, proste, tajga, lasy, dla urozmaicenia czasem jakieś rzeczki. Wiatr w twarz, okresowy deszcz, ogólnie dość depresyjna atmosfera. Do tego praktycznie od tygodnia widoczność spadła do nie więcej niż kilometra, co widzicie w tym momencie za mną rybackie łódeczki, które są całkiem niedaleko, ledwo widoczne w tym momencie.
You're really gonna get your share. You're really gonna get your share.
Okazało się, że tajga płonie, blisko 1300 km² lasów płonie od miesiąca, 5000 strażaków walczy z ich ugaszeniem. Bajkał miał być swojego rodzaju wynagrodzeniem, celem takim, do którego zmierzamy, po którego zobaczeniu powiemy takie wow, ale fajnie, że warto się męczyć, bo warto walczyć z wiatrem w twarz, naprawdę wiało potwornie przez blisko 2 dni, nie mogliśmy ustać na rowerach, cały czas spychani byliśmy do rowów i naprawdę troszkę się rozczarowaliśmy. Czasem tak bywa w podróży, że planuje się coś zobaczyć, człowiek nastawia się na piękną, błękitną taflę wody i w tym momencie jest takie puf, bańka mydlana pęka i nic z tego. Jednak no, trzeba przyznać, że jest dość klimatycznie. Mimo wszystko rybki bajkalskie, amule smakują, jest fajnie. I no, nie żałujemy, jednak kiedyś wrócimy tutaj, żeby zobaczyć Bajkał w pełnej krasie.
Close your ears and slowly start to count to five.
No i ciężko jest powiedzieć, jaki jest Bajkał tak naprawdę. Woda, kamieniste wybrzeże. No i tak na pozór nic poza tym. Perspektywa jednak zmienia się, kiedy zdamy sobie sprawę z tego, z czym tak naprawdę mamy do czynienia, z ogromem tego jeziora, tego morza Syberii.
You're really gonna get your share.
You really
Chciałem nie zanudzać Was tutaj jakoś bardzo statystykami, jednak grzechem byłoby nie wspomnieć o kilku bardzo istotnych faktach i ciekawostkach na temat Bajkału. Bajkał, jak pewnie wiecie z lekcji geografii, jest jeziorem pochodzenia tektonicznego i zarazem jeziorem najgłębszym na świecie. Według najnowszych pomiarów Bajkał osiąga w najgłębszym punkcie 1642 metry, długie zaś na 636 km, co przekładając na wielkość naszego kraju, jest mniej więcej odległością od Gdańska po Bieszczady. Zaś powierzchniowo zajmuje 31 tysięcy km2, co jest bliskie powierzchni województwa mazowieckiego.
I used to live on cloud nine, now I moved to eight. And I do serious business and surreal estate.
Kolejną ciekawostką z Bajkału jest fakt, że 60% gatunków żyjących w tym jeziorze jest gatunkami endemicznymi, czyli gatunkami, które nie występują nigdzie indziej na świecie.
On your birthday cake. You really gonna get your share.
Przejrzystość Morza Syberii wynosi 40 metrów, zaś jego objętość wynosi 23 tysiące kilometrów sześciennych, co stanowi, uwaga, 20% globalnych zasobów wody pitnej. Co ciekawe, właściwie wodę tę można pić wszędzie. Do niedawna w mieście Bajkalsk, które minęliśmy dzisiaj, kiedy pracowała jeszcze do 2013 roku fabryka kombinat celulozowo-papierniczy, woda była dość mocno zanieczyszczona, ponieważ kombinat przez 50 lat swojej pracy wpuścił do Bajkału 6,5 miliona ton ligniny, co pewnie i tak przez władze i zarząd jest dość mocno zaniżoną wartością.
You're really gonna get your share. Get your share.
Jednak Bajkał ma ogromne możliwości wchłaniania zanieczyszczeń. W 2 lata woda w okolicach nawet bajkalska już jest rewelacyjna, nadaje się do picia, jest świetna. Piliśmy ją nawet 2 dni temu i obyło się bez jakichkolwiek zatruć.
Light a friend.
Wszystkich serdecznie zapraszam nad Bajkał. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się coś ciekawego z tego odcinka, że zajrzycie na bloga, gdzie znajdziecie pewnie więcej informacji w niedługim czasie na temat Bajkału i naszej podróży przez Mongolię i Rosję. Dzięki wielkie, zapraszam na bloga i do kolejnych odcinków. Kurczę, coś.
Get your share. You're really gonna get your share. Oh yeah.